Witajcie. Dzisiaj będąc w Trzmielu, bo oczywiście wracając z pracy musiałem do nich zajrzeć, wpadła mi w łapki niesamowita nowość, mianowicie najnowszy filtr Aquaela. Zobaczcie, on nawet nie ma jeszcze pudełka, bo jest to prototyp. Filtr będzie się nazywał, mam tu taki nowiutki katalog z rzeczami, które teraz wchodzą na rynek. Filtr nazywa się Ultra. Zaraz wkleimy jego specyfikację na dole, żebyście mogli sobie poczytać. Ale słuchajcie, to jest nowa rodzina filtrów. Ultra dziewięćset, Ultra tysiąc dwieście, Ultra tysiąc czterysta. Nawet nie wiem, jaki mam model, jaki ja mam teraz model, będę go musiał zaraz zmierzyć. Ale chłopaki z Trzmiela dali mi do zabawy, także się z wami podzielę jako pierwszy. W katalogu tak ten filterek wygląda. Ładne, kolorowe opakowanie. Ja niestety takiego nie mam. Najważniejsze cechy nowego kubła. Otwieranie, zamykanie, wyciągana głowica na przewody rurki, łatwe zalewanie filtra i obieg wody w naszym kubełku. Dobra, logotypy coś nam powiedzą. Że cichy, że ekologiczny, że obieg wody zamknięty, że sterowana siła, łatwe podłączenie, oddzielne media filtracyjne i nie potrzeba narzędzi. Dobra. Co tu mamy jeszcze? A, że new, że niedługo, nie? A ja już mam. Kurde, pierwszy. Nawet patrzyłem w Google, nie ma słowa, a ja już mam go w rękach. Ok, parametry techniczne. Rodzina, widzę, będzie się składać z trzech filtrów, dziewięćset, tysiąc dwieście i tysiąc czterysta. Co ciekawe, patrzcie, tu pompa jest tysiąc czterysta, tysiąc dwieście, a tu jest, nazywa się filtr dziewięćset, a ma pompę tysiąc. Ciekawe. Podnoszenie wody sto sześćdziesiąt centymetrów, a ten największy sto siedemdziesiąt. Pobór mocy, bo to ważne, czy to ekologiczne zabaweczki, ale faktycznie, patrzcie, niecałe trzynaście watów, większy niecałe czternaście, a największy niecałe piętnaście watów. Co mamy jeszcze? Do jakich to akwarium? Od pięćdziesięciu do dwustu litrów, od stu pięćdziesięciu do trzystu i od dwustu pięćdziesięciu do pięciuset. Czym one się jeszcze różnią? No oczywiście pewnie ilością koszyków i to faktycznie zobaczcie, w pierwszym są trzy koszyki, cztery i pięć. Wszystkie po jeden przecinek dziewięć litra, no to jednakowe te filtry będą jakby, podstawa będzie taka sama, tylko będą się różniły wysokością, bo najmniejszy trzydzieści siedem centymetrów, większy czterdzieści dwa i pół i największy czterdzieści osiem. O, pojemność kubła najmniejszy jedenaście litrów, potem trzynaście i pół i szesnaście. Tak to wygląda na papierze, tak? Okej, dobra.
Słuchajcie, przeglądałem sobie jeszcze ten nowy katalog. Znalazłem tu dwie takie nowości, czyli Socket Link Duo i Termometr Link. Cóż to jest? To jest sterownik do temperatury, słuchajcie, sterowany w ogóle z komórki. Patrzcie. I sterowanie oświetlenia, tak? Czyli możemy sobie, będzie pewnie można programować i odpalać lampy z komórczaka, nie? Ale to tyle, to taki szybki flash, co tu jeszcze wynalazłem w tym katalogu. A to nie koniec nowości, słuchajcie, bo już miałem zamykać. A tu patrzcie, ile rodzajów pokarmów i tu mamy jakieś takie cuda. Nowy nawóz, nowy preparat do wody, preparat bakteryjny i żywe kultury bakterii. Tutaj patrzcie dalej, do roślin, do jakości wody, do zwalczania glonów i preparat, preparat mineralny dla krewetek. Ok, dobra, wracamy do naszego kuba. No to dobra, zabieramy się za otwieranie pudełeczka. Kawał kubełka, nie? Tak się prezentuje. Pompa do zasysania wody. Głowica. O, pięknie wychodzi. Nasmarowana. Regulowane wloty wody. Ok, a w ogóle jaki to jest model? Ha, tego nikt nie wie. Zaraz zobaczymy, czy mamy jakiś manual. Nie, mamy w środku jeszcze zestaw rurek. Rurki szesnaście na dwadzieścia dwa. Znane. Nie, instrukcji ja tu w prototypie nie mam. Ale jak sprawdzić, jaki to model? Ja go po prostu zmierzę. Jeżeli będzie miał trzydzieści siedem centymetrów, to będzie dziewięćset. Miarka zawsze się przyda.
trzydzieści pięć wysokość. trzydzieści pięć. Ach, trzydzieści siedem będzie razem z głowicą. Czyli mam ten model, podejrzewam, najmniejszy, czyli to jest dziewięćset z pompą tysiąc. Zobaczmy, co ma w środku. Tak wygląda to od góry. O, damy tak. Łatwe otwieranie. No to patrzymy. Ciach. Widzę patent taki sam jak w Ultramaxie, ale ta głowica jest troszeczkę inna, bo miałem Ultramaxa tysiąc pięćset. Był bardzo cichutki. Naprawdę nie było go w ogóle słychać. Czym się różni na pierwszy rzut oka? Nie widzę prefiltra w ogóle tutaj. Ultramax miał dostęp do prefiltra. Tu tego nie widzę. Dobra, otwieramy. Podważyłem od dołu. <clears throat> Głowica lekka dosyć. Tak wygląda. Uszczelka. Zaraz się jej przyjrzymy. Co mamy w środku? Koszyk z ceramiką. Koszyk z watą. I koszyk z gąbką. O, małżonka przyszła. Czyli już po tym można poznać, że to jest najmniejszy z tych filtrów, czyli trzy razy jeden przecinek dziewięć litra. I pojemność tego kubełka to jest aż, słuchajcie, jedenaście litrów. Jeden taki koszyk, pojemność jeden przecinek dziewięć litra. Także tej ceramiki tu jest naprawdę sporo. No to co? Zobaczymy, co tu jest jeszcze. Dobra, zobaczmy sobie wirniczek. Tu mamy takie łapeczki, odkręcamy. Wychodzi osłona. Ładnie nasmarowana w gumeczce, żeby drgań nie było. I mamy nasz magnes. I to tyle tutaj z ruchomych części. Tu się więcej nic nie otwiera. O, moc jest, jak zawsze. Wkładamy, zakręcamy. Jest. Dobra. Głowica jest. To zobaczmy, cóż to za rurki tam jeszcze są w zestawie.
Aquael Ultra włączony, cały zapowietrzony. Patrzcie, co mi zrobił w akwarium. Ile powietrza. Jeszcze mu pomożemy. Jeszcze go jest pewnie zapowietrzony, więc go pobujamy. Dobra, ja tu się nim chwilę pobawię, go odpowietrzę i zobaczymy, jak będzie chodził. I tutaj sobie dmucha. O, proszę. Działa. Ok, tak Aquael Ultra wygląda w działaniu. Nie to, że ja nie ufam naszemu rodzimemu producentowi. U mnie po prostu wszystkie kubły zawsze stały w jakichś akwariach pomocniczych. Jest to po prostu zabezpieczenie, jakby się uszczelka rozszczelniła, żeby mi nie zalało szafki, nie byłaby do wywalenia. Tak się kubełek prezentuje. Logo Aquaela z boku. Drugie u góry. Zalewadło. Gumowane nóżki, żeby nie było drgań na szafkę. I tu jest moduł, słuchajcie, regulacji i wyciągania tego czegoś z filtra. Czyli tu sobie ustawiamy moc, ale również jak dojdziemy do końca, to to ładnie, słuchajcie, cało wychodzi. Tak, trochę lekki przepływ i na maksa. Taka oto nowość naszego polskiego producenta oczywiście. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć.